Proszę pana, jeżeli będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jechać, jeździć na samochodach benzynowych.
Jeszcze słychać dzwonka dźwięk, strażak sam na miejsce mknie. Migiem wkłada płaszcz i kask, zawsze wszędzie jest na czas.
Joanna Senyszyn.
Kochani.
W przypadku tej pani, nie po raz pierwszy zresztą, yy, milczenie nie jest złotem, jest szansą.
Służba zdrowia wielki obszar, o którym można bardzo długo mówić, em, prawda, w fraszce Kochanowskiego szlachetne zdrowie, e, e, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak, tak, e, jako smakujesz, aż się zepsujesz, prawda.
Będzie tak,
A za wami stoi Biedroń bijący matkę.
Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu. Co tu jest napisane? Za gotowość do sąsiedzkiej pomocy dla Donalda Tuska tradycyjny strój narodowy. Proszę bardzo. Spodnie bawarskie.
To pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Barbara od naszych dzieci wara.
Dziękuję, towarzyszu marszałku.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
Zdarzają się takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko.
Czy pan mnie nie okłamuje? Proszę spojrzeć w moje oczy. Czy pan mnie nie okłamuje? Proszę się odwrócić do mnie i raz jeszcze spojrzeć w moje oczy, panie pośle. Okłamał mnie pan.
No i tragicznie na, poprzez śmierć w wyniku zabójstwa.
Rządzi ten, kto ma większą pałę i jest w stanie walnąć w nią łeb swoich przeciwników. Robił tak PiS w trakcie kowida i wy tak robicie w sprawie T V P czy Prokuratury Krajowej.